Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj chciałem jeszcze zająć się jednym zagadnieniem i chciałem przepracować z Wami tak zwane zadania z wiekiem. Jest to jeden z rodzajów zadań z treścią, które najczęściej pojawiają się gdzieś na poziomie egzaminu ósmoklasisty, natomiast też dość często one występują na maturze. Pokażę Wam fajną technikę, jak te zadania z wiekiem dość, dość łatwo, łatwo rozwiązywać. Zrobimy dzisiaj dwa zadania i te treści tych zadań znajdziecie w opisie pod, pod filmem. Zaczniemy od zadania pierwszego. I tutaj to, co już kiedyś mówiłem. Nie trzymajcie się poleceń w zadaniach i Boże broń, czyta, nie czytajcie zadań w całości. Czytamy małe fragmenty, robimy pełną analizę, staramy się wyciągać wnioski, robić zapisy. Pierwsze zdanie w zadaniu brzmi: ciocia jest trzy razy starsza od Basi. Jakie wnioski z tego zdania możemy wyciągnąć? Po pierwsze, rozpoznajemy, że jest to właśnie zadanie z wiekiem. I ja mam taką propozycję, żeby przy zadaniach z wiekiem wprowadzić coś takiego jak oś czasu. Narysujemy sobie oś, na której pewne rzeczy będziemy, będziemy sobie zaznaczali. Czytamy to zdanie jeszcze raz. Ciocia jest trzy razy starsza od Basi. Zadajmy sobie pytanie, czego nie wiemy. No, nie wiemy, ile lat ma ciocia i nie wiemy, ile lat ma Basia. Natomiast przy zadaniach z wiekiem dość fajną regułą jest to, aby za niewiadomą oznaczać osobę bądź element, który jest młodszy. Więc my sobie za x wrzucimy Basię. I gdzieś tego x oznaczymy sobie na tej naszej osi czasu. Ciocia jest od Basi trzy razy starsza. W takim razie wiek cioci to muszą być trzy wieki Basi. Stąd ciocię oznaczymy jako trzy x i wiadomo, ciocia jest starsza, więc na osi czasu będzie gdzieś tutaj. Tu mamy Basię, tu mamy ciocię. Jeżeli mm, mamy wniosek, że ze zdania nie wyciągniemy już żadnych informacji, gdy mamy to e, zadanie w jakimś, w jakiejś formie pisemnej, warto to zdanie sobie wykreślić. Zrobiliśmy e, pełną analizę, żadnych informacji nie wyciągniemy, od, wykreślamy, aby, aby gdzieś nie burzyło to naszej koncentracji. Drugie zdanie. Za szesnaście lat. Ok. Czyli za szesnaście lat sytuacja się zmieni. Minie i dla Basi szesnaście lat, i dla cioci też minie szesnaście, szesnaście lat. A więc Basia będzie starsza o szesnaście lat, I tutaj opis jakiś. Basia za szesnaście lat. No i ciocia analogicznie też będzie te szesnaście lat starsza. Czyli tu mamy ciocia też za szesnaście, szesnaście lat. I tutaj się nam pojawią te opisy. Tu będziemy mieli x plus szesnaście na naszej osi czasu i tu będziemy mieli trzy x plus szesnaście, bo obie panie o te szesnaście lat się postarzały. I teraz tak, za szesnaście lat Basia będzie miała tyle lat, ile ciocia przed sześciu laty. Ok. Czyli za szesnaście lat Basia, to jest wiek Basi za szesnaście lat, będzie miała tyle lat, ile ciocia miała przed sześciu laty. I tutaj e, jest dużo głosów, że e, w jednym na, na dziesięć przypadków zadania z wiekiem są napisane dość nieprecyzyjnie. E, ja specjalnie wybrałem to zadanie, dlatego że można tutaj je interpretować na dwa sposoby. Ciocia przed sześciu laty. Co to oznacza? Czy to jest sześć lat od tego punktu początkowego, czy to jest sześć lat od punktu, gdy obie panie się już postarzały? E, logiczne wydaje się, że jest to sześć lat od momentu, gdy zaczynaliśmy, e, zaczynaliśmy o całej sytuacji w ogóle mówić, więc ciocię trzeba te sześć lat odmłodzić. Czyli mamy trzy iks minus sześć. Jest to ciocia przed sześciu laty. Jeżeli w zadaniu jest powiedziane miała tyle, jest to równe, jest to tyle samo, to wiemy, że jest to element, w którym tworzymy równanie. Czyli Basia za szesnaście lat po jednej stronie miała tyle lat, ile ciocia przed sześciu laty i to wszystko możemy znaleźć w naszym opisie. trzy iks odjąć sześć. I teraz traktujemy to jak zwykłe równanie, x na jedną stronę, czyli x odjąć trzy x. Pamiętamy o zmianie znaku podczas przerzucania. Równa się minus szesnaście minus, minus szesnaście minus sześć. Rachunek minus dwa iks równa się minus dwadzieścia dwa. Dzielimy na to, co stoi przy x. Pamiętajcie, łącznie ze znakiem. X równa się jedenaście.
I teraz nie zostawiajcie nigdy zadania z treścią na etapie, gdy e, mamy teoretyczny wynik. Dlatego, że zadania z treścią mają jeden plus, to znaczy da się je sprawdzić. Da się je przede wszystkim sprawdzić, czyli nasz x, wiek Basi, jest to jedenaście lat. W takim razie ciocia miałaby trzydzieści trzy lata. No bo trzy x. Za szesnaście lat, jedenaście plus szesnaście, to jest dwadzieścia siedem. I to powinno być tyle, ile ciocia przed sześciu laty, czyli trzydzieści trzy odjąć sześć, też jest to dwadzieścia siedem. I widzimy, że nasze obliczenia zgadzają się z treścią zadania. Jeżeli to sprawdzenie nam nie wyjdzie, opcje są dwie. Albo po prostu zrobiliśmy jakiś błąd liczeniowy. To się czasem zdarza. W tym momencie wracamy do początku równania i patrzymy, gdzie ten błąd się mógł pojawić. Druga opcja, tak jak w przypadku tego zadania, źle zinterpretowaliśmy jego treść. To znaczy, błąd nastąpił na elemencie analizy. Zacznijmy zawsze szukanie tego błędu od sprawdzenia obliczeń. Jeżeli obliczenia są ok, ale mimo tego sprawdzenie nie wychodzi, wiemy, że prawdopodobnie jest błąd na analizie. Kasujemy wtedy równanie, poprawiamy ten element analityczny, robimy jeszcze raz, robimy sprawdzenie. E, powinno być już wszystko ok. E, I przestrzegam przed panikowaniem, bo czasami to, że nie wyjdzie nam jakieś zadanie, nie jest do końca naszą winą. E, zdarza się, że po prostu omylnie zinterpretowaliśmy treść zadania, która była nieostra. E, musicie też nabrać takiej pewności siebie, że jeżeli coś nam nie wychodzi, próbujemy jeszcze raz, właściwie do skutku, aż ten wynik będzie, będzie poprawny. Teraz drugie zadanie. Znowu, pamiętajcie, czytamy zdanie po, po zdaniu. Zadanie drugie. Pierwsze zdanie. Janek i Ludwik mają razem pięćdziesiąt cztery lata. Oś czasu. Natomiast pierwszy problem jest taki, nie wiemy, kto jest starszy, kto jest młodszy. W tym momencie pierwszą niewiadomą ustawiamy sobie e, zupełnie hipotetycznie. Ja ustawię sobie, że x to jest Janek. I gdzieś tego Janka, tego xa wrzucę na osi czasu. Czyli Janek i Ludwik mają razem pięćdziesiąt cztery lata. Ok, jeżeli oni razem mają pięćdziesiąt cztery lata, to tutaj problem jest z zapisaniem wieku Ludwika.
Ale zobaczcie, jeżeli oni razem mają pięćdziesiąt cztery lata, to jeżeli od pięćdziesięciu czterech lat odejmiemy wiek Janka, to musi nam się pojawić Ludwik. Nie wiemy, na, po której stronie osi czasu go ustawić, czy on jest młodszy, czy on jest starszy, natomiast już udało nam się stworzyć ten zapis jego wieku. Czytamy dalej. trzynaście lat temu Ludwik był trzy razy starszy. Ok. Jeżeli trzynaście lat temu on był starszy, to starszy będzie zawsze. W takim razie wiemy już, że tego Ludwika umieszczamy na osi czasu e, jakby w dalszej jej części. Czyli tutaj mamy pięćdziesiąt cztery odjąć x. I znowu ten newralgiczny moment, trzynaście lat temu. trzynaście lat temu i Janek musiał być trzynaście lat młodszy i Ludwik musiał być trzynaście lat młodszy. W takim razie Janek to będzie x odjąć trzynaście. Janek trzynaście lat temu. Natomiast Ludwik to będzie pięćdziesiąt cztery odjąć x i jeszcze odjąć trzynaście. Czyli tu mamy pierwotny wiek Ludwika wedle naszej analizy. Odmładzamy go o trzynaście lat. I wiele osób korci, aby na tym etapie gdzieś robić uproszczenia, czyli łączyć ze sobą x liczby. Ja osobiście to odradzam, dlatego że mamy lepszą kontrolę nad tym, co się dzieje, co się dzieje w treści zadania na tym etapie analizy. Powtarzamy zdanie. Ludwik trzynaście lat temu był trzy razy starszy. Ok. Ludwik jest tutaj trzy razy starszy od Janka. Ok. Czyli teoretycznie w równaniu po jednej stronie powinniśmy mieć Janka, a po drugiej stronie powinniśmy mieć Ludwika. Ludwik był trzy razy starszy. Ok. Dość naturalne wydaje się, aby Ludwika pomnożyć razy trzy. Natomiast jest to dość częsty mm, błąd w zadaniach tego typu. Jeżeli to Ludwik był trzy razy starszy, a chcemy stworzyć równanie, to w takim razie, aby było równanie, to musimy tą młodszą osobę pomnożyć razy trzy, czy razy jakąśkolwiek, jakąkolwiek liczbę, aby ta równość zachodziła. W takim razie my stronę Janka mnożymy razy trzy, dostajemy równanie i znowu klasyczny model rozwiązania. Liczba przed nawiasem mnoży oba elementy. trzy x odjąć trzydzieści dziewięć równa się. Po tej stronie możemy połączyć liczby. Pamiętajcie, że znak jest przypisany zawsze do elementu, który jest za nim.
Więc mamy tak naprawdę pięćdziesiąt cztery odjąć trzynaście. pięćdziesiąt cztery odjąć trzynaście jest to czterdzieści jeden minus x. X na jedną niewiadome na drugą. trzy x dodać x, zmiana znaku, równa się czterdzieści jeden dodać trzydzieści dziewięć. Też mieliśmy tutaj zmianę znaku. cztery x to osiemdziesiąt. Dzielenie przez to, co stoi przy niewiadomej, x jest równy dwadzieścia. I znowu nie zostawiamy naszego zadania, tylko robimy sprawdzenie. Wyszło na to, że Janek ma dwadzieścia lat. Ludwik musiałby mieć pięćdziesiąt cztery odjąć dwadzieścia, czyli trzydzieści cztery lata. Możemy zawsze też poprawić na tą naszą oś czasu, dlatego że jesteśmy już mądrzejsi o pewne, o pewne wyniki. trzynaście lat temu, ok, Janka odmładzamy trzynaście lat, musi mieć siedem lat. Ludwika odmładzamy o trzynaście lat, trzydzieści cztery odjąć trzynaście, jest to dwadzieścia jeden lat. I widzimy, że faktycznie trzynaście lat temu Ludwik był trzy razy starszy od Janka, bo miał dwadzieścia jeden, a Janek miał siedem. E, nie jest to najprostszy, e, najprostszy model zadań, e, natomiast tutaj, gdy będziecie rysowali tą oś czasu, gdy będziecie tworzyli te przesunięcia i spokojnie pracowali nad analizą, nie upraszczając elementów analizy na bieżąco, e, myślę, że dwa, trzy zadania i powinno Wam to bezproblemowo, bezproblemowo wychodzić. Żegnam się z Wami, spokojnego wieczoru, do zobaczenia.